Witajcie w moim mieście. Mieście historii, sztuki i sportu. Tu legendarny Kraków wzniósł pierwszy gród, który stał się potem stolicą i domem królów Polski. Na Kanoniczej brzmią wciąż echa kroków milionów ludzi, którzy po kocich łbach zdążali do serca miasta. A w tym sercu hejnał płynie ponad rynek główny, ponad dostojne łuki sukiennic, ponad głowami licznych mistrzów pióra, ponad stada gołębi, rycerzy zaklętych i ponad zaczarowane dorożki. Uliczki i zaułki tętnią życiem. Kraków malowany słowem i pędzlem, ze sztuką wysoką, sztuką ulicy i sztuką sportu. Bramy miasta otwierają się przed wami szeroko. I oto teatr mój widzę ogromny. W teatrze aktorzy wchodzą na scenę i zaczyna się spektakl. Spektakl wielki i międzynarodowy. Opętańczo wciągający korowód zwarć i zderzeń, ekscytacji i pasji, walki o każdy centymetr terenu, glorii zwycięzców i wzajemnego szacunku. Poznaj sztukę rugby i podaj dalej.